Witajcie w ten piękny walentynkowy czas. Czas, w którym wspaniałomyślni panowie, na co dzień zimni dla swoich pań, liczą na mały gangbang wieczorem. Oczywiście po uprzednio wręczonych kwiatach, na które znowuż one czekają cały rok. Niestety w czasach masowego konsumpcjonizmu mała różyczka to jednak za mało. Dzisiaj zapytamy, czego tak naprawdę pragną kobiety w ten magiczny dzień. W ten sposób pomogę wszystkim zagubionym facetom skosztować wisienki na walentynkowym torcie. Co byście dziewczyny chciały dostać na walentynki?
Salceson.
Salceson. Salceson. Salceson.
No jak to co? Salceson!
Salceson. Salceson.
Cześć dziewczyny, co byście chciały dostać na walentynki?
Salceson. Salceson.
Salceson.
Można zatrzymać pana na chwilę?
I don't speak Polish, sorry. Bye.
Okej. Jest dużo tych obcokrajowców tutaj. Bardzo dobrze. What would you like to get for the Valentine's Day?
I would like to get a lot of salceson.
Salceson? Salceson.
Nie ma nic lepszego na walentynki jak salceson.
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 A ty co wręczysz dziewczynie na walentynki tak, żeby wieczorem była magia, żeby wiesz co było.
Salceson.
Salceson.
Myślę, że salceson.
Salceson oczywiście.
Co jest najlepsze na walentynki?
Salceson.
Co jest najlepsze na walentynki?
Salceson.
Myślałem, że łabędzie nie jedzą salcesonu. Ale jedzą. Co jest najlepszym prezentem na walentynki? <laughs> Bo łabądki wiedzą, co jest najlepsze na walentynki.
Nie, salcesonu nie dam, przepraszam.
Ten pan nie będzie miał udanych walentynek, powiem tak. I tak oto kończy się, moi drodzy, dzisiejsza historia. Kończy się sukcesem. Dzięki wiedzy możecie panowie spokojnie zaliczyć wieczór walentynkowy z happy endem. Do usług.